Siema, dzisiaj mamy środę, 27 dzień marca. Dzisiaj trening pleców i barków, jak co tydzień. Ciężary będą dołożone, mam nadzieję, powtórzenia również. Połowa tygodnia ósmego masy, czyli jeszcze 10,5 tygodnia masy. Około. Zobaczymy, ile uda się dołożyć przez ten czas jeszcze na wadze. 7:40 godzina, więc zabieram się za śniadanie i idziemy zaraz na trening. Makro, składniki oczywiście takie same. Płatki owsiane, płatki czekoladowe, masło orzechowe i białko w prochu. Jutro na kanale pojawi się druga część, bo podzieliłem to na części, bo chciałem nagrać tylko jeden materiał, ale stwierdziłem, że jeszcze druga część może być w sumie też ciekawa, czyli ile kosztuje bycie kulturystą. I drugą część nagram odnośnie zawodów, ile kosztuje mniej więcej start w zawodach. Tam podam mniej więcej ceny, bo zawodnicy raczej wiedzą, jakie są ceny startu w zawodach i tak dalej. Jakby ktoś sobie poszukał, też może znaleźć, ale chcę, żeby to było wszystko na kanale tak podliczone mniej więcej. Jakby ktoś chciał kiedyś startować z was w zawodach, to tutaj mniej więcej podam takie realne koszty, ile kosztują zawody w Polsce, ile za granicą w sumie też może podam. Więc jutro na kanale druga część materiału, ile kosztuje bycie kulturystą, tym razem nie koszty miesięczne, a w części drugiej będzie koszt startu w zawodach. Teraz jak jeszcze patrzę, muszę się nauczyć patrzeć w obiektyw, a nie na ekran telefonu, żeby patrzeć wprost, bo śmiesznie to wygląda trochę. Dobra, zabieram się za to śniadanie i widzimy się już na siłowni. Siemano.
Pierwszym ćwiczeniem oczywiście, jak co tydzień, były Y. W tym tygodniu dołożyłem w pierwszej serii 2,5 na stronę, czyli 15. Było ciężko, ale te dwunastki już są po prostu za lekkie, więc tą pierwszą serię sobie zrobiłem spoko. Teraz jak patrzę, że wysokość była ok. Nie prowadziłem tych rąk zbyt nisko, więc mogę zostać na tych 15 na razie. Zobaczymy jak dalej, czy coś się uda jeszcze dołożyć. No bo raczej więcej niż, nie wiem, 20 to będzie ciężko. Trzy serie, zakres powtórzeń 14, 10.
Później był Pendlay, oczywiście serii 4 w ostatniej rest pause. W pierwszej serii dołożyłem 2,5. Później zwiększyłem do 120 w trzeciej serii. Czyli był progres w pierwszej serii, w trzeciej serii. W sumie w każdej serii był progres. W czwartej też dołożyłem. Powtórzeń też dołożyłem w drugiej serii. Więc spoko. Cztery serie, zakres między 9 a 10. No i w ostatniej rest pause. Następnym ćwiczeniem było oczywiście wiosłowanie na wyciągu jednorącz. Tutaj coś rozjebali bramki. Nie wiem, wszystkie na siłowni. Została tylko ta z tej strony, więc zrobiłem tutaj. Dołożyłem 2,5 znowu, czyli jest cały wyciąg 50 plus piątka na górze, hantelka. No myślę, że tak jeszcze z 15 kilo i trzeba będzie się przesiąść, jeżeli mi się uda w ogóle dojść do tych 65 czy tam 70. Trzeba będzie przejść na wyciąg tam obok, który ma więcej ciężaru, bo ten wyciąg może tego nie wytrzymać. A tam jest ten wyciąg do wiosłowania. Siedząc tam będzie można dołożyć jeszcze przez bardzo długi okres. Cztery serie, w każdej serii ten sam ciężar. Powtórzenia 13, 12, 11, 10, czyli równomiernie spadały z każdą serią. Każda seria była blisko upadku albo do upadku. Następnym ćwiczeniem było oczywiście wiosłowanie. Znowu tym razem na hammerze, jednorącz. Trzy serie, 110 kg, czyli dołożyłem 5 kg na stronę. Zakres 11, 10, 9, czyli tak samo równomiernie spadały powtórzenia z każdą kolejną serią. Każda znowu blisko upadku albo do upadku. Mimo że dokładam już któryś tydzień te 5 kg na stronę, to dalej czuję, że ten ciężar nawet nie czuję, jakby był cięższy, więc dokładam dalej. Nie ma czegoś takiego, że z tygodnia na tydzień i nagle poczuję, że jest, że normalnie jak kamień, nie mogę tego ruszyć. Nie mam czegoś takiego. Cały czas jestem w stanie dokładać i nie czuję tej różnicy ciężarowej.
Więc po prostu będę dokładał dalej. Następnie było wiosłowanie sztangielkami na ławeczce. Tutaj doszedłem już do 50 kg. Za tydzień może jeszcze coś dołożę, ale już powoli czuję, że z tym dokładaniem trzeba będzie trochę zwolnić, bo zmieściłem się w zakresach powtórzeń. Zmieściłem się, ale jest to bardziej ten niższy pułap, czyli 8-7, więc będę się po prostu starał zwiększyć ciężar tylko jak przekroczę znacząco te powtórzenia, które mam rozpisane. Technicznie nadal spoko. Mógłbym te ręce troszeczkę na dłużej zostawić na górze, zrobić pauzę. No ale to są 50, <laughs> więc po prostu no nie może być za lekko. I tak szczerze jestem trochę w szoku, że udało mi się dojść do tych 50. Myślałem, że to się skończy na 45 około. No ale okej, będę dalej dokładał. Poszedł progres w każdej serii. Później był narciarz na wyciągu. W tym tygodniu w każdej serii było 50 kg. W każdej z trzech, czyli dołożyłem w drugiej, trzeciej serii zakres 12, 11. Jeszcze za tydzień chyba nie będę dokładał specjalnie. Postaram się po prostu dobić do tych 14-15 powtórzeń, przynajmniej w dwóch seriach, bo taki mam zakres 12-15, więc byłem w dolnym zakresie. Jak dojdę do tych 15 powtórzeń w każdej, albo w pierwszych dwóch, to wtedy dołożę coś na górę. No to był koniec pleców, później zacząłem barki. Pierwsze ćwiczenie wznosy na boki stojąc. W tym tygodniu znowu w pierwszej serii trzyskami, piątkami zrobiłem, ale udało mi się to nagrać, uwiecznić, że faktycznie te trzyski, piątki zaczęły latać. No latać to jeszcze troszkę za dużo powiedziane, ale 10 powtórzeń w pierwszej serii udało mi się nimi zrobić. No i później w kolejnych trzech wziąłem 3, czyli 2,5. Więc tam był już zakres 15, 12, 12. W pierwszej było 10.
Tu jeszcze druga seria 30 dwójkami. Jeszcze ostatnim ćwiczeniem było wznosy wyciągu dolnego na przód barku i bok barku. Ale nie nagrałem tego, nie zdążyłem, bo się spieszyłem troszeczkę po tym treningu na tramwaj. I tam były 3 serie, zakres 10-12. I to było na tyle z tego treningu, pleców i barków. Trening jakoś 2,5 godzinki niecałe chyba. Widzimy się jutro w materiale o tym, ile kosztuje bycie kulturystą, tym razem temat zawodów. Zostawcie suba, lajka pod filmem i komentarz może z jakimiś propozycjami nowych filmów, nowego formatu na kanale. I widzimy się jutro. Siema.